Panie oficerze, w związku z licznymi przypadkami e, pogryzień przez psy, czy to inne, innych zwierząt, czy ludzi, e, dziesiątego kwietnia weszło nowe prawo w tym zakresie i to prawo jest ostrzejsze.
To prawo, panie redaktorze, jest ostrzejsze. Artykuł siedemdziesiąty siódmy wcześniej istniał samoistnie, teraz został podzielony na dwie części. I tak wcześniej cały czas mówiono o tej wykazie psów ras niebezpiecznych i że to właśnie właściciele tych psów powinni uważać na to, jak z nimi wychodzą na podwórko. Teraz już tak nie jest. Teraz tak naprawdę każdy, kto posiada psa, nawet małego takiego pupilka, musi zdawać sobie sprawę z tego, że jest odpowiedzialny za swojego czworonoga i tutaj każde zachowanie tak naprawdę może zostać ukarane mandatem karnym przez policjantów. I tak w artykule pierwszym mówimy o zwykłych oraz nakazanych zasadach bezpieczeństwa. Jeżeli ktoś nie stosuje się do, do tych zasad, czyli na przykład pies nie idzie na smyczy, może zostać przez policjantów ukarany mandatem karnym do dwustu pięćdziesięciu złotych. Oczywiście sąd, i to zostało dopisane, może ukarać grzywną w kwocie do tysiąca złotych. W przypadku drugiego podpunktu, który został napisany, dru-, drugiego artykułu, mowa jest w nim o tym, że jeżeli zwierzę stwarza zagrożenie swoim zachowaniem, wtedy ta kara w przypadku policjanta może zostać osoba ukarana mandatem w kwocie pięciuset złotych, a sąd, jeżeli na przykład policjant uzna, że to jest zbyt mała kara i wystosuje wniosek do sądu, wtedy sąd może ukarać taką osobę kwotą aż do pięciu tysięcy złotych.
Czy w każdym przypadku taki pies e, musi poruszać się z właścicielem na uwięzi, czyli na jakiejś e, smyczy? Czy na przykład jest dopuszczalna taka sytuacja, że pies sobie biega luźno, natomiast ma założony na przykład kaganiec?
Najważniejsza kwestia to to, żeby pies nie był bez opieki. Jeżeli ten pies jest bez opieki, czy na przykład nie posiada kagańca, czy nie posiada e, smyczy, wtedy możemy to potraktować jako e, naruszenie przepisów prawa. To też zależy od e, tego, czy na przykład w, w tym miejscu znajdują się inne osoby. Jeżeli będą się znajdowały inne osoby i taka osoba zgłosi, że zachowanie psa wskazuje, i, znaczy zachowanie osoby czy właściciela wskazuje, że ten pies jest bez żadnej e, ochrony, czyli jak gdyby nie sprawuje należycie opieki nad tym psem, wtedy my przyjedziemy. E, jeżeli to się potwierdzi, możemy taką osobę ukarać mandatem karnym. Tak jak mówię, w tym poważniejszym przypadku zawsze możemy wystosować wniosek do sądu, a no to wtedy już kara z sądu może być dużo, dużo wyższa.